Korytarz, straż z karabinami stoi opodal, kilku więźniów młodych ze świecami wychodzą z cel swoich, północ. Jakub. Czy można? Obaczym się? Adolf. Straż gorzałkę pije. Kaprel nasz. Jakub. Która biła? Adolf. Północ niedaleko. Jakub. Ale jak nas Rand złowi, kaprala zasieką. Adolf. Tylko zgaś świecę, widzisz, ogień w okna bije. Gaszą świecę. Rand dzieciństwo. Rand musi do wrót długo pukać. Dać hasło i odebrać, musi kluczów szukać. Potem długi korytarz, nim nas Rand zakapi. Rozbierzym się, drzwi zamkną, każdy padł i chrapi. Inni więźnie, wywołani z celi, wychodzą. Żegota. Dobry wieczór. Konrad. I ty tu. KS. Lwowicz. I wy tu. Sobolewski. I ja tu. Frejent. A wiecie co? Żegoto, idziem do twej celi. Świeży więzień dziś wstąpił do nowicyjatu. I ma komin, tam dobry ogień będziem mieli. A przy tym nowość, dobrze widzieć nowe ściany. Sobolewski. Żegoto. A jak się masz, i ty tu, kochany. Żegota. U mnie cela 3 kroki, was taka gromada. Frejent. Wiecie co, pójdźmy lepiej do celi Konrada. Najdalsza jest, przytyka do muru kościoła. Nie słychać stamtąd, choć kto śpiewa albo woła. Myślę dziś głośno gadać i chcę śpiewać wiele. W mieście pomyślą, że to śpiewają w kościele. Jutro jest Narodzenie Boże. Echa, koledzy. Mam i kilka butelek. Jakub. Bez kaprala wiedzy. Frejent. Kaprel poczciwy i sam z butelek skorzysta. Przy tym jest Polak, dawny nasz legionista, którego car przerobił gwałtem na maskele. Kaprel dobry katolik i więźniom pozwala przepędzić wieczór świętej Wigilii razem. Jakub. Gdyby się dowiedzieli, nie uszłoby płazem. Wchodzą do celi Konrada, nakladają ogień w kominie i zapalają świece. Cela Konrada jak w prologu. KS. Lwowicz. I skądże się tu wziąłeś, Żegoto kochany? Kiedy? Żegota. Dziś mnie porwali z domu, ze stodoły. KS. Lwowicz. I ty byłeś gospodarz. Żegota. Jaki? Zawołany. Żebyś ty widział moje merynosy, woły. Ja, co pierwej nie znałem, co owies, co słoma. Mam sławę najlepszego w Litwie ekonoma. Jakub. Wzięto cię niespodzianie? Żegota. Od dawna słyszałem. O jakimś w Wilnie śledztwie, dom mój blisko drogi. Widać było kibitki latające czwałem. I co noc nas przerażał poczty dźwięk złowrogi. Nieraz, gdyśmy wieczorem do stołu zasiedli. I ktoś żartem uderzył w szklankę noża trzonkiem. Drżały kobiety nasze, staruszkowie błędli. Myśląc, że już zajeżdża Feldjäger ze dzwonkiem. 1. Lecz nie wiedziałem, kogo szukają i za co. Nie należałem dotąd do żadnego spisku. Sądzę, że rząd to śledztwo wynalazł dla zysku. Że się więźniowie nasi porządnie opłacą. I powrócą do domu. Tomasz. Taką masz nadzieję?
Żegota. Już ci przecież bez winy w Sybir nas nie wyślą. A jakąż winę naszą znajdą lub wymyślą? Milczycie, wytłumaczcież, co się tutaj dzieje. O co nas oskarżono, jaki powód sprawy? Tomasz. Powód, że Nowosiłców przybył tu z Warszawy. Znasz zapewne charakter pana senatora. Wiesz, że już był w niełasce u imperatora. Że zysk dawniejszych łupiestw przepił i roztrwonił. Stracił u kupców kredyt i ostatkiem gonił. Bo pomimo największych starań i zabiegów nie może w Polsce spisku żadnego wyśledzić. Więc postanowił świeży kraj, Litwę, nawiedzić. I tu przeniósł się z całym głównym sztabem szpiegów. Żeby zaś mógł bezkarnie po Litwie plądrować. I na nowo się w łaskę samodzierżcy wkręcić. Musi z towarzystw naszych wielką rzecz wysnować. I nowych wiele ofiar carowi poświęcić. Żegota. Lecz my się uniewinnim. Tomasz. Bronić się daremnie. I śledztwo, i sąd cały toczy się tajemnie. Nikomu nie powiedzą, za co oskarżony. Ten, co nas skarży, naszej ma słuchać obrony. On gwałtem chce nas karać, nie unikniem kary. Został nam jeszcze środek smutny, lecz jedyny. Kilku z nas poświęcimy wrogom na ofiary. I ci na siebie muszą przyjąć wszystkich winy. Ja stałem na waszego towarzystwa czele. Mam obowiązek cierpieć za was, przyjaciele. Dodajcie mi wybranych jeszcze kilku braci. Z takich, co są sieroty, starsi, nieżonaci. Których zguba niewiele serc w Litwie zakrwawi. A młodszych, potrzebniejszych z rąk wroga wybawi. Żegota. Więc aż do tego przyszło. Jakub. Patrz, jak się zasmucił. Nie wiedział, że dom może na zawsze porzucił. Frejent. Nasz Jacek musiał żonę zostawić w połogu. A nie płacze. Feliks Kułakowski. Ma płakać? Owszem, chwała Bogu. Jeśli powije syna, przyszłość mu wywieszczę. Daj mi no rękę, jestem trochę chiromanta. Wywróżę tobie przyszłość twojego infantę. Patrząc na rękę. Jeśli będzie poczciwy pod moskiewskim rządem. Spotka się niezawodnie z kibitką i sądem. A kto wie, może wszystkich nas znajdzie tu jeszcze. Lubię synów, to nasi przyszli towarzysze. Żegota. Wy tu długo siedzicie. Frejent. Skądże datę wiedzieć? Kalendarza nie mamy, nikt listów nie pisze. To gorsza, że nie wiemy, póki mamy siedzieć. Suzin. Ja mam u okna parę drewnianych firanek. I nie wiem nawet, kiedy mrok, a kiedy ranek. Frejent. Ale pytaj Tomasza, patriarchę biedy. Największy szczupak, on też pierwszy wpadł do matni. On nas tu wszystkich przyjął i wyjdzie ostatni. Wie o wszystkich, kto przybył, skąd przybył i kiedy. Suzin. To pan Tomasz. Ja poznać nie mogłem Tomasza. Daj mi rękę, znałeś mnie krótko i niewiele.
W ten czas tak była droga wszystkim przyjaźń wasza. Otaczali was liczni, bliżsi przyjaciele. Nie dojrzałeś mnie w tłumie, lecz ja ciebie znałem. Wiem, coś zrobił, coś cierpiał, żebyś nas ocalił. Odtąd będę się z twojej znajomości chwalił. I w dzień zgonu przypomnę, z Tomaszem płakałem. Frejent. Ale dla Boga, po co te łzy, płacze, zgroza. Patrz, Tomasz, gdy był wolny, miał na swoim czole wypisano wielkimi literami, koza. Dziś w więzieniu jak w domu, jak w swoim żywiole. On był na świecie jako grzyby kryptogamy. Więdniał i schnął od słońca, wsadzony do lochu. Kiedy my, słoneczniki, błędniejem, zdychamy. On rozwija się, kwitnie i tyje po trochu. Ale też wziął pan Tomasz kuracyją modną. Sławną teraz na świecie kuracyją głodną. Żegota. Do Tomasza. Głodem ciebie morzono. Frejent. Dodawano stroi. Ale gdybyś ją widział, widok to ciekawy. Dość było taką strawą w pokoju zakadzić. A żeby myszy wytruć i świerszcze wygładzić. Żegota. I jakże ty jeść mogłeś? Tomasz. Tydzień nic nie jadłem. Potem jeść próbowałem, potem z sił opadłem. Potem jak po truciźnie czułem bóle, kłucia. Potem kilka tygodni leżałem bez czucia. Nie wiem, ile i jakiem choroby przebywał. Bo nie było doktora, co by je nazywał. Wreszcie JM wstał, jadł znowu i do sił przychodził. I zdaje mi się, żem się do tej stroi zrodził. Frejent. Z wymuszoną wesołością. Wierzcie mi, tam za kozą same urojenia. Kto tu był, sekret kuchni i mieszkań przeniknął. Jeść, mieszkać, źle czy dobrze, skutek przywyknienia. Pytał raz Litwin, nie wiem, diabła czy Pińczuka dwa. Dlaczego siedzisz w błocie? Siedzę, bom przywyknął. Jakub. Ależ przywyknąć, bracie. Frejent. Na tym cała sztuka. Jakub. Ja tu siedzę podobno od 8 miesięcy. A tak tęsknię jak pierwej, nie mniej. Frejent. I nie więcej. Pan Tomasz tak przywyknął, że mu powiew zdrowy. Zaraz piersi obciąża, robi zawrót głowy. On odwyknął oddychać, nie wychodzi z celi. Jeśli go stąd wypędzą, koza się opłaci. Bo on potem ni grosza na wino nie straci. Tylko łyknie powietrza i wnet się podchmieli trzecią. Tomasz. Wolałbym być pod ziemią, w głodzie i chorobie. Znosić kije i gorsze niźli kije, śledztwo. Niż tu, w lepszym więzieniu, mieć was za sąsiedztwo. Łotry. Wszystkich nas w jednym chcą zakopać grobie. Frejent. Jak to? Więc płaczesz po nas. Masz kogo żałować. Czy nie mnie? Pytam, jaka korzyść z mego życia? Jeszcze w wojnie mam jakiś talencik do bicia. I mógłbym kilku dońcom grzbiety naszpikować. Ale w pokoju, cóż stąd, że lat 100 przeżyję. I będę klon Moskalów i umrę, i zgniję.
Na wolności wiek cały byłbym mizerakiem. Jak proch, albo jak wino miernego gatunku. Dziś, gdy wino zatknięto, proch przybito kłakiem. W kozie mam całą wartość butli i ładunku. Wytchnąłbym się jak wino z otwartej konewki. Spaliłbym jak proch lekko z otwartej panewki. Lecz jeśli mnie w łańcuchach stąd na Sybir wyślą, obaczą mnie Litwini bracia i pomyślą. Wszak ci to krew szlachecka, to młódź nasza ginie. Poczekaj, zbójco karu, czekaj, Moskwicinie. Taki jak ja, Tomaszu, dałby się powiesić. Żebyś ty jedne chwile żył na świecie dłużej. Taki jak ja, ojczyźnie tylko śmiercią służy. Umarłbym 10 razy, byle cię raz wskrzesić. Ciebie lub ponurego poetę Konrada, który nam o przyszłości, jak cygan, powiada. Do Konrada. Wierzę, bo Tomasz mówił, żeś ty śpiewak wielki. Kocham cię, boś podobny także do butelki. Rozlewasz pieśń, uczuciem, zapałem oddychasz. Pijem, czujem, a ciebie ubywa, usychasz. Bierze za rękę Konrada i łzy sobie ociera. Do Tomasza i Konrada. Wy wiecie, że was kocham, ale można kochać. Nie płakać. Otoż, bracia, osuszcie łzy wasze. Bo jak się raz rozczulę i jak zacznę szlochać. I herbaty nie zrobię, i ogień zagaszę. Robi herbatę. Chwila milczenia. KS. Lwowicz. Prawda, źle przyjmujemy nowego przybysza. Pokazując Żegotę. W Litwie zły to znak płakać we dniu inkrutowim 4. Czy nie dosyć w dzień milczym? H.E. Jak długa cisza. Jakub. Czy nie ma nowin z miasta? Wszyscy. Nowin. KS. Lwowicz. Żadnych nowin. Adolf. Jan dziś chodził na śledztwo, był godzinę w mieście. Ale milczy i smutny, i jak widać z miny. Nie ma ochoty gadać. Kilku z więźniów. No, Janie. Nowiny. Jan Sobolewski. Ponuro. Niedobre dziś, na Sybir, kibitek 20. Wywieźli. Żegota. Kogo? Naszych? Jan. Studentów ze Żmudzi. Wszyscy. Na Sybir. Jan. I paradnie. Było mnóstwo ludzi. Kilku. Wywieźli. Jan. Sam widziałem. Jacek. Widziałeś. I mego brata wywieźli? Wszystkich. Jan. Wszystkich do jednego. Sam widziałem, wracając prosiłem kaprala. Zatrzymać się, pozwolił chwilkę. Stałem z dala. Skryłem się za słupami kościoła. W kościele. Właśnie msza była, ludu zebrało się wiele. Nagle lud cały runął przeze drzwi nawałem. Z kościoła ku więzieniu. Stałem pod przysionkiem. I kościół tak był pusty, że w głębi widziałem księdza z kielichem w ręku i chłopca ze dzwonkiem. Lud otoczył więzienie nieruchomym wałem. Od bram więzienia na płać, jak w wielkie obrzędy. Wojsko z bronią, z bębnami stało we dwa rzędy.
W pośrodku nich kibitki. Patrzę, z placu sadzi. Policmejster na koniu, z miny zgadłbyś łatwo, że wielki człowiek wielki tryumf poprowadzi. Tryumf cara północy, zwycięzcy nad dziatwą. Wkrótce znak dano bębnem i ratusz otwarty. Widziałem ich, za każdym z bagnetem szły warty. Małe chłopcy, znędzniałe, wszyscy jak rekruci. Z golonymi głowami, na nogach okuci. Biedne chłopcy. Najmłodszy, 10 lat, nieboże. Skarżył się, że łańcucha podźwignąć nie może. I pokazywał nogę skrwawioną i nagą. Policmejster przejeżdża, pyta, czego żądał. Policmejster, człek ludzki, sam łańcuch oglądał. 10 funtów, zgadza się z przepisaną wagą. Wywiedli Janczewskiego, poznałem, oszpetniał. Sczerniał, schudł, ale jakoś dziwnie wyszlachetniał. Ten przed rokiem swawolny, ładny chłopczyk mały. Dziś poglądał z kibitki, jak z odludnej skały. Ów cesarz. Okiem dumnym, suchym i pogodnym. To zdawał się pocieszać wspólników niewoli. To lud żegnał uśmiechem, gorzkim, lecz łagodnym. Jak gdyby im chciał mówić, nie bardzo mnie boli. Wtem zdało mi się, że mnie napotkał oczyma. I nie widząc, że kaprel za suknią mnie trzyma. Myślił, żem uwolniony, dłoń swą ucałował. Skinął ku mnie, jakby żegnał i winszował. I wszystkich oczy nagle zwróciły się ku mnie. A kaprel ciągnął gwałtem, ażebym się schował. Nie chciałem, tylkom stanął bliżej przy kolumnie. Uważałem na więźnia postawę i ruchy. On postrzegł, że lud płacze patrząc na łańcuchy. Wstrząsł nogą łańcuch na znak, że mu niezbyt ciężył. A wtem zacięto konia, kibitka runęła. On zdjął z głowy kapelusz, wstał i głos natężył. I trzykroć krzyknął, jeszcze Polska nie zginęła. Wpadli w tłum, ale długo ta ręka ku niebu. Kapelusz czarny jako chorągiew pogrzebu. Głowa, z której włos przemoc odarła bezwstydna. Głowa niezawstydzona, dumna, z dala widna. Co wszystkim swą niewinność i hańbę obwieszcza. I wystaje z czarnego tylu głów na tłoku. Jak z morza łeb delfina, nawałnicy wieszcza. Ta ręka i ta głowa zostały mi w oku. I zostaną w mej myśli i w drodze żywota. Jak kompas pokażą mi, powiodą gdzie cnota. Jeśli zapomnę o nich, ty, Boże na niebie. Zapomnij o mnie. Każdy z więźniów. Amen za was. Jan. I za siebie. Jan Sobolewski. Tymczasem zajeżdżały inne rzędem długim. Kibitki? Ich wsadzano jednego po drugim. Rzuciłem wzrok po ludu ściśnionego kupie. Po wojsku wszystkie twarze pobladły jak trupie. A w takim tłumie taka była cichość głucha, żem słyszał każdy krok ich, każdy dźwięk łańcucha. Dziwna rzecz. Wszyscy czuli, jak nieludzka kara. Lud, wojsko czuje, milczy, tak boją się cara. Wywiedli ostatniego, zdało się, ze wzbraniał.
Lecz on biedny iść nie mógł, co chwila się słaniał. Zwolna schodził ze schodów i ledwie na drugi szczebel stąpił, stoczył się i upadł jak długi. To Wasilewski siedział tu w naszym sąsiedztwie. Dano mu tyle kijów onegdaj na śledztwie, że mu odtąd krwi kropli w twarzy nie zostało. Żołnierz przyszedł i podjął z ziemi jego ciało. Niósł w kibitkę na ręku, ale ręką drugą tajemnie łzy ocierał, niósł powoli, długo. Wasilewski nie zemdlał, nie zwisnął, nie ciężał. Ale jak padł na ziemię prosto, tak otężał. Niesiony jak słup sterczał i jak z krzyża zdjęte. Ręce miał nad barkami żołnierza rozpięte. Oczy straszne, zbielałe, szeroko rozwarte. I lud oczy i usta otworzył, i razem jedno westchnienie z piersi tysiąca wydarte. Głębokie i podziemne jęknęło dokoła. Jak gdyby jękły wszystkie groby spod kościoła. Komenda je zgłuszyła bębnem i rozkazem. Do broni, marsz, ruszono, a środkiem ulicy puściła się kibitka lotem błyskawicy. Jedna pusta był więzień, ale niewidomy. Rękę tylko do ludu wyciągnął spod słomy. Siną, rozwartą, trupią trząsł nią, jakby żegnał. Kibitka w tłum wjechała, nim bicz tłumy przegnał. Stanęli przed kościołem i właśnie w tej chwili słyszałem dzwonek, kiedy trupa przewozili. Spojrzałem w kościół pusty i rękę kapłańską. Widziałem podnoszącą ciało i krew pańską. I rzekłem, Panie, Ty, co sądami Piłata przelałeś krew niewinną dla zbawienia świata, przyjm tę spod sądów cara ofiarę dziecinną. Nie tak świętą ani wielką, lecz równie niewinną. Długie milczenie. Józef. Czytałem ja o wojnach w dawnych, dzikich czasach. Piszą, że tak okropne wojny prowadzono, że nieprzyjaciel drzewom nie przepuszczał w lasach i że z drzewami na pniu się wypalono. Ale car mędrszy, srożej, głębiej Polskę krwawi. On nawet ziarna zboża zabiera i dławi. Sam szatan mu metodę zniszczenia tłumaczy. Kułakowski. I uczniowi najlepszą nagrodę wyznaczy. Chwila milczenia. KS. Lwowicz. Bracia, kto wie, ów więzień może jeszcze żyje. Pan Bóg to sam wie tylko i kiedyś odkryje. Ja, jak ksiądz, pomodlę się i wam radzę szczerze. Zmówić za męczennika spoczynek pacierze. Kto wie, jaka nas wszystkich czeka jutro dola. Adolf. Zmówże i po Ksawerym pacierz, jeśli wola. Wiesz, że on, nim go wzięli, w łeb sobie wystrzelił. Frejent. Łebski. To z nami uczty wesołe on dzielił. Jak przyszło dzielić biedę, on w nogi ze świata. KS. Lwowicz. Nieźle by i za tego pomodlić się brata. Jankowski. Wiesz, księże, dali Bóg, że drwię ja z twojej wiary. Coż stąd, choćbym był gorszym niż Terki, Taterii. Choćbym został złodziejem, szpiegiem, rozbójnikiem, Austriakiem, Prusakiem, carskim urzędnikiem. Jeszcze tak prędko Bożej nie lękam się kary. Wasilewski zabity, my tu, a są kari. Frejent. Toż chciałem mówić, dobrze, żeś ty za mnie zgrzeszył.
Ale pozwól odetchnąć, bom całkiem osłupiał. Słuchając tych powieści, człek spłakał się, zgłupiał. Ej, Feliksie, żebyś ty nas trochę pocieszył. Ty, jeśli zechcesz, w piekle diabła byś rozśmieszył. Kilku więźniów. Zgoda, zgoda, Feliksie, musisz gadać, śpiewać. Feliks ma głos, hej, frejent, hej, wina nalewać. Żegota. Stójcie na chwilę, ja też szlachcic sejmikowy. Choć ostatni przybyłem, nie chcę cicho siedzieć. Józef nam coś o ziarnkach mówił, na te mowy. Gospodarz winien z miejsca swego odpowiedzieć. Lubo car wszystkie ziarna naszego ogrodu chce zabrać i zakopać w ziemię w swoim carstwie. Będzie drożyzna, ale nie bójcie się głodu. Pan Antoni już pisał o tym gospodarstwie. Jeden z więźniów. Jaki Antoni? Żegota. Znacie bajkę Goreckiego? A raczej prawdę. Kilku. Jaką? Powiedz nam, kolego. Żegota. Gdy Bóg wygnał grzesznika z rajskiego ogrodu. Nie chciał przecie, ażeby człowiek umarł z głodu. I rozkazał aniołom zboże przysposobić. I rozsypać ziarnami po drodze człowieka. Przyszedł Adam, znalazł je, obejrzał z daleka. I odszedł, bo nie wiedział, co ze zbożem robić. Aż w nocy przyszedł diabeł mądry i tak rzecze. Niedaremnie tu Pan Bóg rozsypał garść żyta. Musi tu być w tych ziarnach jakaś moc ukryta. Schowajmy je, nim człowiek ich wartość dociecze. Zrobił rogiem rów w ziemi i nasypał żytem. Naplwał i ziemią nakrył i przybił kopytem. Dumny i rad, że Boże zamiary przeniknął. Całym gardłem rozśmiał się i ryknął, i zniknął. Aż tu wiosną, na wielkie diabła zadziwienie. Wyrasta trawa, kwiecie, kłosy i nasienie. O wy! Co tylko na świat idziecie z północą. Chytrość rozumem, a złość nazywacie mocą? Kto z was wiarę i wolność znajdzie i zagrzebie? Myśli Boga oszukać, oszuka sam siebie. Jakub. Brawo Antoni. Pewnie Warszawę nawiedzi. I za tę bajkę znowu z rok w kozie posiedzi. Frejent. Dobre to, lecz ja znowu do Feliksa wracam. Wasze bajki i co mi to za poezyję? Gdzie muszę głowę trudnić, niźli sens namacam. Nasz Feliks z piosenkami niech żyje i pije. Nalewa mu wino. Jankowski. Alwowicz Ceo. On pacierz po umarłych mówi. Posłuchajcie, zaśpiewam piosenkę Lwowiczowi. Śpiewa. Mówcie, jeśli wola czyja. Jezus Maryja. Nim uwierzę, że nam sprzyja. Jezus Maryja. Niech wprzód łotrów powybija. Jezus Maryja. Tam car jak dzika bestyja. Jezus Maryja. Tu nowosiłców jak żmija. Jezus Maryja. Póki cała carska szyja. Jezus Maryja. Póki nowosiłców pija. Jezus Maryja. Nie uwierzę, że nam sprzyja. Jezus Maryja. Konrad. Słuchaj ty. Tych mnie imion przy kielichach wara. Dawno nie wiem, gdzie moja podziała się wiara. Nie mieszam się do wszystkich świętych z litanii. Lecz nie dozwolę bluźnić imienia Maryi. Kaprał. Podchodząc do Konrada.
Dobrze, że panu jedno to zostało imię. Choć szuler zgrany wszystko wyrzuci z kalety. Nie zgrał się, póki jedną ma sztukę monety. Znajdzie ją w dzień szczęśliwy, więc z kalety wyjmie. Więc da w handel na procent, Bóg pobłogosławi. I większy skarb przed śmiercią, niźli miał, zostawi. To imię, panie, nie żart, więc mnie się zdarzyło. W Hiszpanii lat temu, o to dawno było. Nim car miętym oszpecił mundurem szelmowskim. Więc byłem w legionach, naprzód pod Dąbrowskim. A potem wszedłem w sławny pułk Sobolewskiego. Sobolewski. To mój brat. Kaprał. O mój Boże. Pokój duszy jego. Walny żołnierz, tak, zginął od 5 kul razem. Nawet podobny panu. Otoż, więc z rozkazem brata pana jechałem w miasteczko Lamego. Jak dziś pamiętam, więc tam byli Francuziska. Ten gra w kości, ten w karty, ten dziewczęta ściska. Nuż beczeć, każdy Francuz, jak podpije, beksi. Jak zaczną tedy śpiewać wszyscy nic do rzeczy. Siwobrodę wąsale takie pieśni tłuste. Aż był wstyd mnie młodemu. Z rozpusty w rozpustę. Dalej bredzić na świętych, otoż z większych w większe. Grzechy laząc, nuż bluźnić na Pannę Najświętsze. A trzeba wiedzieć, że mam patent Sodalisa. I z powinności bronię Maryi imienia. Więc ja im perswadować, stulcie pysk do bisa. Więc umilkli, nie chcąc mieć ze mną do czynienia. Konrad zamyśla się, inni zaczynają rozmowę. Ale no pan posłuchaj, co się stąd wyświęci. Po zwadzie poszliśmy spać, wszyscy dobrze cięci. Aż w nocy trąbią na koń, zaczną obóz trwożyć. Francuzi nóż da czapek i nie mogą włożyć. Bo nie było na co wdziać, bo każdego główka była ślicznie odcięta nożem jak makówka. Szelma gospodarz pożnął jak kury w folwarku. Patrzę, więc moja głowa została na karku. W czapce kartka łacińska, pismo nie wiem czyje. Vivat Pelounes, Junes Defensor Mariae. Otoż widzisz pan, że ja tym imieniem żyję. Jeden z więźniów. Feliksie, musisz śpiewać, nalać mu herbaty. Czy wina? Felix. Jednogłośnie decydują braci, że muszę być wesoły. Chociaż serce pęka. Felix będzie wesoły i będzie piosenka. Śpiewa. Nie dbam, jaka spadnie kara. Mina, Sybir czy kajdany. Zawsze ja wierny poddany. Pracować będę dla cara. W minach kruszec kując młotem. Pomyślę, ta mina szara. To żelazo z niego potem. Zrobi ktoś topór na cara. Gdy będę na zaludnieniu. Pojmę córeczkę Tatara. Może w moim pokoleniu zrodzi się pejlen dla cara. Gdy w koloniach osiędę. Ogród zorze, grzędy skopię. A na nich co rok siać będę. Same LNY, same konopie. Z konopi ktoś zrobi nici. Srebrem obwita nić szara. Może się kiedyś poszczyci, że będzie szarfą dla cara.
Chór. Śpiewa. Zrodzi się Pejlen dla cara. R A R A R A R A R A R A. Suzin. Lecz cóż to Konrad cicho zasępiony siedzi. Jakby obliczał swoje grzechy do spowiedzi. Feliksie, on nie słyszał zgoła twoich pieni. Konradzie. Patrzcie, zbladnął, znowu się czerwieni. Czy on słaby? Felix. Stój, cicho, zgadłem, że tak będzie. O, my znamy Konrada, co to znaczy, wiemy. Północ jego godzina. Teraz Felix niemy. Teraz, bracia, piosenkę lepszą posłyszymy. Ale muzyki trzeba, ty masz flet, frejendzie. Graj dawną jego nutę, a my cicho stójmy. I kiedy trzeba, głosy do chóru nastrójmy. Józef. Patrząc na Konrada. Bracia. Duch jego uszedł i błądzi daleko. Jeszcze nie wrócił, może przyszłość w gwiazdach czyta. Może się tam z duchami znajomymi wita. I one mu powiedzą, czego z gwiazd docieką. Jak dziwne oczy, błyszczy ogień pod powieką. A oko nic nie mówi i o nic nie pyta. Duszy teraz w nich nie ma, błyszczą jak ogniska. Zostawione od wojska, które w nocy cieniu. Na daleką wyprawę ruszyło w milczeniu. Nim zgasną, wojsko wróci na swe stanowiska. Frejent próbuje różnych nut. Konrad. Śpiewa. Pieśń ma była już w grobie, już chłodna. Krew poczuła, spod ziemi wygląda. I jak upiór powstaje krwi głodna. I krwi żąda, krwi żąda, krwi żąda. Tak. Zemsta, zemsta, zemsta na wroga. Z Bogiem i choćby mimo Boga. Chór powtarza. I pieśń mówi, ja pójdę wieczorem. Naprzód braci rodaków gryźć muszę. Komu tylko zapuszczę kły w duszę. Ten jak ja musi zostać upiorem. Tak. Zemsta, zemsta, etc., etc. Potem pójdziem, krew wroga wypijem. Ciało jego rozrąbiem toporem. Ręce, nogi goździami przybijem. By nie powstał i nie był upiorem. Z duszą jego do piekła iść musim. Wszyscy razem na duszy usiędziem. Póki z niej nieśmiertelność wydusim. Póki ona czuć będzie, gryźć będziem. Tak. Zemsta, zemsta, etc. Etc. KS. Lwowicz. Konradzie, stój dla Boga, to jest pieśń pogańska. Kaprał. Jak on okropnie patrzy, to jest pieśń szatańska. Przestają śpiewać. Konrad. Z towarzyszeniem fletu. Wznoszę się. Lecę. Tam, na szczyt opoki. Już nad plemieniem człowieczem. Między proroki. Stąd ja przyszłości brudne obłoki. Rozcinam moją źrenicą jak mieczem. Rękami jak wichrami mgły jej rozdzieram. Już widno, jasno, z góry na ludy spozieram. Tam księga sybilińska przyszłych losów świata. Tam, na dole. Patrz, patrz, przyszłe wypadki i następne lata. Jak drobne ptaki, gdy orła postrzegą. Mnie, orła na niebie. Patrz, jak do ziemi przypadają, biegą. Jak się stado w piasek grzebie. Za nimi, hej, za nimi oczy mistrzostwom Europy sokole. Oczy błyskawice. Za nimi szpony moje. Dostrzegę je, schwycę. Cóż to?
Jaki ptak powstał i roztacza pióra. Zasłania wszystkich, okiem mnie wyzywa. Skrzydła ma czarne jak burzliwa chmura. A szerokie i długie na kształt tęczy łuku. I niebo całe zakrywa. To kruk olbrzymi, ktoś ty. Ktoś ty, kruku. Ktoś ty. JM orzeł. Patrzy kruk, myśl moje plącze. Ktoś ty. JM gromowłady. Spojrzał na mnie, w oczy mnie jak dymem uderzył. Myśli moje, kilku więźniów. Co on mówi? Co to, patrz, patrz, jaki blady. Porywają Konrada. Uspokój się. Konrad. Stój. Stójcie. JM się z krukiem zmierzył. Stójcie, myśli rozplączę. Pieśń skończę, skończę. Słania się. KS. Lwowicz. Dosyć tych pieśni. Inni. Dosyć. Kaprał. Dosyć, Pan Bóg z nami. Dzwonek. Słyszycie dzwonek? Rant, rant pod bramami. Gaście ogień, do siebie. Jeden z więźniów. Patrząc w okno. Bramę odemknęli. Konrad osłabł, zostawcie, sam, sam jeden w celi. Uciekają wszyscy.